Jesteśmy w sadzie jabłoniowym. Jest szóstego maja. Ja robiłem tę lustrację i stwierdzam, <clears throat> że no na razie jeszcze parcha nie widać, bo nie może być widać. Oczywiście jakieś pierwsze infekcje były, ale niezbyt duże. Natomiast interesujące jest to, co można zauważyć, jeżeli się obserwuje rośliny pod kątem szkodników. Więc wczoraj byłem w sadzie czereśniowym, także jestem i w wiśniowym i okazuje się, że w czereśniowym nie spotkałem żadnych, dosłownie żadnych szkodników. Jakość kwiatów i pędów jest bardzo dobra, nie ma żadnych zamierań. Oczywiście tam było, były dwa, trzy opryski na początku sezonu, szczególnie preparatami miedziowymi, ale jakość tych owoców i tego sadu jest bardzo dobra. A teraz tutaj mamy sad jabłoniowy, ale proszę zwrócić uwagę także na chwasty, to jest mniszek lekarski na gruncie, więc tego być nie powinno. No i, no i cóż, teraz już zrobić w czasie kwitnienia nie można, bo rośliny kwitną i byśmy niszczyli pszczoły. Zawsze potrzebna jest lustracja. Do lustracji używałem dotychczas tego mikroskopiku, który jest bardzo dobry. On powiększa czterdzieści razy, ale powiem dla osoby, która nie wie, gdzie szukać, to może ten możemy zostawić, a drugi, no taka, taka lupa, osiem razy powiększa i ona jest na tyle duża, tu mogę, o, nie wiem, czy będzie widać, proszę zobaczyć, na tyle duża, że ja bez problemu sprawdzę, czy są mszyce, czy są przędziorki, czy są dwójka. Jeżeli w ogóle one są, to już by były. No więc oglądam to wszystko. Ta lustracja, przypominam, powinna być dość dokładna. Od dolnej części <clears throat> tego sadu do wierzchołka. Można to robić od dołu czy od góry, ale powinno być robione systematycznie. Jeżeli chodzą mrówki po drzewie, no to wtedy należy się spodziewać, że te mszyce tutaj są. Ale może co, cóż, na co jeszcze zwracam uwagę? Ta wegetacja jest na tyle silna, że proszę popatrzeć na, na liście. One wszystkie, te liście okwiatowe są dobrze rozwinięte. Tu proszę popatrzeć, jakie one są duże. One, na, one zabezpieczą te rośliny kwitnące i dostarczą składników pokarmowych. Więc no, oglądamy liście z jednej, z drugiej strony.
Tutaj nic ciekawego nie widać. Z górnej części też trzeba w górnej części sprawdzić, jak to wygląda. Więc na razie nic mi tu się nie rusza, nic nie zwija liści. Jest tylko piękne kwitnienie, odmiana Jonaprince. Lustracja to nie tylko liście, pąki kwiatowe, kwiaty, ale także i, i pień. Patrzymy, czy on nie jest przemarznięty, czy nie jest popękany. I tu widać, to po prostu tego nie widać, żadnych pęknięć, czyli tu nie było żadnych uszkodzeń mrozowych. Przechodzimy dalej, lustrujemy wzdłuż linii rzędów. Na dzień dzisiejszy, zgodnie ze słońcem, oglądamy, patrzymy, sprawdzamy. No i ta lupa bez problemu pozwala stwierdzić, że tu na razie nic się nie namnożyło, żadnych szkodników. Mamy dwa, trzy, cztery, pięć pąków kwiatowych. Na tej odmianie ja tu nie widzę mączniaka, ale generalnie jak chodzę w niektórych sadach, to nie tylko na Ajdarecie, ale na przykład i na Gali tego mączniaka jabłoni jest trochę i tam powinny być już wykonywane dwukrotne zabiegi mączniakowe, jak wcześniej jakieś preparaty siarkowe, a następnie Kendo czy Sideli, to już w zasadzie przy dużym nasileniu to już powinny być dwa albo trzy zabiegi. Jeszcze może zwracam na jedną rzecz uwagę. Te liście są takie, no wydawałoby się poniszczone, pokarbowane, ale to jest żaden szkodnik, żadna choroba. To są e, przyczyny chłodów, więc jeżeli chodzi o choroby, to tu, że na razie nie było zabiegów przeciwko chorobom, no, te infekcje one były na pograniczu. Natomiast te drzewa były lekko dożywione preparatem wapniowym i preparatem algowym, ALGAREN Twist, tak? Były dwukrotnie już robione i efekty tego naprawdę widzimy. To są na piękne liście na całości ta odmiana. No tu trochę może mniej owocuje, ale tak to wygląda. Tu drzewa zostały prawidłowo podcięte, tu nie potrzeba wyżej podcinać, tak jak niektórzy to robią. Dochodzą do drzewa i do wysokości pasa wycinają. Więc tu ta odległość jeszcze raz sprawdzę. Raz, dwa, to jakieś trzy, trzy dwadzieścia.
Odległość tutaj, średnica tu linii rzędów, tu jest około no, siedemdziesiąt centymetrów, czy troszkę więcej, i z drugiej strony tyle samo. I naprawdę mocniej, niewiele mocniej, można by było dziesięć piętnaście centymetrów, ale mocniej tu specjalnie nie potrzeba. Odległość do przejazdu ciągnikiem jest raz, dwa, dwa metry i to wystarczy, bo tu drzewa są dobrze przecięte i tu słońce wszędzie dotrze. Zresztą ono dotrze i z tego względu, że tutaj dużej masy liściowej nie ma. Nie wiadomo, jak dalej będzie, czy ciepło, czy zimno, ile tych zawiązków tu spadnie, ale na razie wygląda na to, że drzewa będą tutaj pięknie owocowały i, yy, i będzie wszystko w porządku. Yy, do tej pory, jak będzie taka pogoda, to prawie że oprysków na parcha robić nie będzie potrzeba. Oczywiście te yy, deszcz by się przydał, bo tu co prawda nie jest sucho, ale w innych sadach byłem w miejscach niektórych, gdzie już dwa tygodnie nie pada i tam trzeba się przygotowywać do nawadniania. Tam już ludzie sprawdzają deszczownię i niedługo będą nawadniać. Ten okres przedkwitnieniowy to mszyca, zwójki. Przy gruszach załóżmy to jest miodówka gruszowa, przy czereśniach to nasionnice. Tych szkodników już trochę przybywa i musi, musimy no, sprawdzać, czy coś się złego nie dzieje. Ja to jeszcze sprawdzę, jak to tutaj wygląda. O, tu już przyrosty są, ten, to jest osiem do dziesięciu centymetrów. W niektórych miejscach są i większe, tutaj gdzie jest mniej kwiatów, dlatego trzeba by się zastanowić, jeżeli sadownik e, planuje zastosowanie regalisu, to już prawie że regalis potrzeba stosować. Kiedyś były dyskusje, czy stosować teraz w okresie pękania pąków, czy później, kiedy te przyrosty mają pięć do dziesięciu centymetrów. Zastosowania regalisu nie można tego przedłużać. Właśnie ja uważam, że w takim przypadku, oczywiście nie w pełnym słońcu, ale to jest czas, kiedy tu w pewnym momencie regalis już może być zastosowany, żeby zbyt silnie nie rósł, tylko tutaj nie należy myśleć o tym, żeby tu dać w pełnej dawce i dwukrotne, trzykrotne stosowanie, bo przy takim pąkowaniu ten regalis tak bardzo w dużych ilościach być nie powinien dany, ponieważ same kwiaty zatrzymają w pewnym stopniu ten wzrost. Także oby wszystkie drzewa tak kwitły. No, jesteśmy tutaj z tego sadu zadowoleni i Będziemy dalej obserwować. Lustrację powinniśmy wygląd-, robić co, co dziesięć, siedem, dziesięć dni. Teraz przynajmniej. Zapraszamy na następne spotkanie. Tych spotkań będzie wiele. Ja jeszcze tu się przejdę, zobaczę, czy tu przypadkiem, tu nie powinno być mączniaka, ale, ale no trzeba sprawdzić. Jonaprince raczej tego mączniaka nie, nie, nie ma wiele, ale gdybyśmy przeszli na odmianę Idared, to byśmy na pewno spotkali go dosyć dużo. Nie wiem, czy tu jest Idared, jakby był, nie ma.